Wiatr wciąż niósł lekkie, przenikliwe zimno, gdy wysiadłam z pociągu, ciągnąc za sobą walizkę, która wydawała się cięższa, niż była naprawdę. Niebo było zasnute szarością, ale dla mnie to nie miało znaczenia. To, co naprawdę ogrzewało mi serce, to była ekscytacja, wkrótce znów zobaczę mój dom, moje miejsce na ziemi, jedyne, w które jeszcze kilka miesięcy temu wierzyłam bezgranicznie. Szłam wąskimi uliczkami miasteczka, w którym się wychowałam, a każda mijana ulica opowiadała własną historię. Kawiarnia, w której uczyłam się do szkolnych egzaminów. Park, w którym nauczyłam się jeździć na rowerze. Wszystko wyglądało tak samo, znajome, nietknięte. Aż skręciłam w moją ulicę. Moje serce, dotąd wypełnione radosnym oczekiwaniem, nagle zadrżało. Dom, w którym spędziłam 23 lata życia, był nie do poznania. Na froncie kołysała się wielka, krzykliwa tablica, czerwona i biała, sprzedane, sprzedano. Zatrzymałam się, niezdolna zrobić choćby krok naprzód. Rzeczywistość zaczęła się rozmazywać, jakbym śniła koszmar, z którego nie potrafiłam się obudzić. Przebiegłam wzrokiem po elewacji, okna były otwarte, zasłony, które mama tak kochała, zniknęły. W małym ogródku przed domem piętrzyły się kartony, wyblakłe od wilgoci i rozstawione byle jak. Ruszyłam w ich stronę, stawiając niepewne kroki. W środku znalazłam kawałki swojego życia, albumy ze zdjęciami, niedbale złożone ubrania, książki, które kochałam od czasów nastoletnich. Niektóre pudła były otwarte, wystawiając swoją zawartość na ciekawskie spojrzenia sąsiadów i publiczne upokorzenie. Wtedy usłyszałam skrzypienie drzwi. W progu stanął mój ojciec, Janusz. Wyglądał starzej niż go zapamiętałam, a w jego spojrzeniu pojawił się nowy chłód, który przeszył mnie na wskroś. Przez ułamek sekundy czekałam na wyjaśnienie. Może na ulgę w jego oczach, może na sztywny, ale szczery uścisk. Ale on tylko patrzył na mnie, jakbym była cieniem na środku ulicy. I wyszeptał, niemal nie poruszając ustami. Idź dalej. W jego głosie nie było ani zawahania, ani bólu. Ani grama winy. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Próbowałam coś powiedzieć, ale słowa ugrzęzły mi w gardle. Mogłam tylko patrzeć, mając nadzieję na jakiś gest, znak, że to pomyłka, jakiś absurdalny błąd. Ale Janusz tylko powoli zamknął drzwi, bez pośpiechu, aż szczęk zamka zabrzmiał jak ostateczne pożegnanie. Tam, na zimnym chodniku, z moimi rzeczami porzuconymi jak śmieci, zrozumiałam. Zostawili mnie. Minęło kilka minut, zanim byłam w stanie się ruszyć. Przez ulicę przeszedł sąsiad, rzucił mi szybkie, zakłopotane spojrzenie i przyspieszył kroku.
Byłam żenującym widowiskiem, którego nikt nie chciał oglądać. W końcu wzięłam głęboki oddech i uklękłam przy kartonach. Każdy przedmiot wydawał się teraz ważyć tonę. Każde zdjęcie, każda książka, każdy kawałek odzieży niósł ze sobą historię, która nie miała już domu. Porządkując pudła, myślami cofnęłam się do przeszłości. Noce, kiedy uczyłam się do późna, czekając, aż w końcu usłyszę „jesteśmy z ciebie dumni”, słowa, które nigdy nie padły. Mroźne poranki, gdy odśnieżałam podjazd, by ojciec mógł bezpiecznie wyjechać samochodem. Ciche urodziny, gdzie brak słów był największym prezentem. Mam na imię Aniela Kowalska, mam 23 lata i tego dnia zrozumiałam, że jedyną rodzinę, jaką będę miała, muszę stworzyć sama. Ułożyłam pudła najlepiej, jak potrafiłam, nie mając pojęcia, dokąd pójść. Każdy krok, który stawiałam, odcinał mnie od niewidzialnych więzów, które wciąż łączyły mnie z tamtym domem. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, że czasem rany, które wydają się śmiertelne, są początkiem nowego życia. A los, okrutny i nieprzewidywalny, miał jeszcze wobec mnie swoje własne plany. Stary, hałaśliwy autobus zdawał się narzekać przy każdym zakręcie. Siedziałam na samym końcu, otoczona moimi kartonami, ułożonymi wokół mnie niczym krucha forteca. Każde szarpnięcie wydobywało z moich ust stłumione westchnienie, a każdy postój przypominał, że naprawdę nie mam już domu, do którego mogłabym wrócić. Gdy moja rodzinna miejscowość znikała za zaparowaną szybą, próbowałam opanować narastający we mnie niepokój. Nie miałam żadnych konkretnych planów, tylko mgliste marzenie zacząć od nowa. Wysiadłam w Łodzi, w mieście na tyle dużym, że mogłam zniknąć w tłumie obcych. Ulica, na której się znalazłam, była obojętna na moją obecność, zniszczone fasady kamienic i zabiegani ludzie. Z trudem przeciągnęłam swoje pudła do małego hostelu, najtańszego, jaki udało mi się znaleźć. Recepcjonista, zmęczony mężczyzna w średnim wieku, nawet nie uniósł wzroku, kiedy wręczał mi klucz do pokoju. Pokój był maleńki, z odpadającym tynkiem i zapachem stechlizny, ale w tamtej chwili stał się moją przystanią. Zamknęłam drzwi, osunęłam się na podłogę i objęłam kolana, pozwalając łzom, które tłumiłam przez cały dzień, wreszcie popłynąć. Życie w Łodzi było ciężkie i samotne. Wkrótce znalazłam pracę jako kelnerka w niewielkiej kawiarni prowadzonej przez surową kobietę o imieniu Zofia. Nigdy nie pytała nikogo o przeszłość, co było dla mnie ogromną ulgą. Pracowałam długie godziny, wycierając stoliki, obsługując spieszących się klientów i dźwigając te cięższe, niż mogłam unieść, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Wieczorami uczyłam się sama w dusznym pokoju hostelu. Marzenie o ukończeniu filologii wciąż tliło się we mnie, uparte jak płomień podczas wichury. Często patrzyłam w milczeniu na ekran telefonu.
Brak wiadomości. Brak połączeń. Żadnego słowa od ojca. Żadnej wiadomości od matki. Cisza mówiła więcej niż jakikolwiek list. A mimo to nie usunęłam ich numerów. Zachowałam je, jak zachowuje się bolesną pamiątkę. W głębi serca tliła się naiwna, uparta nadzieja, że może pewnego dnia zatęsknią. Pierwsza zima w Łodzi była bezlitosna. Mój pokój nie miał odpowiedniego ogrzewania. Spałam ubrana we wszystkie swoje ubrania, w skarpetkach przesiąkniętych zimnem. Praca, choć wyczerpująca, była słabo płatna i często musiałam wybierać ciepły posiłek czy opłata za nocleg. Pewnej nocy wróciłam do pokoju, z dłońmi skostniałymi z zimna i oczami piekącymi od zmęczenia. Gdy otworzyłam karton, w którym trzymałam swoje rzeczy, znalazłam starą fotografię wciśniętą między książki. Byłam na niej małą dziewczynką, siedzącą na kolanach ojca i śmiejącą się bez trosk. Na chwilę łzy znów napłynęły mi do oczu, burząc mur, który codziennie próbowałam w sobie budować. Ból odrzucenia nie tkwił tylko w ich nieobecności. Tkwił w ciszy. W świadomości, że dla nich moje istnienie nic nie znaczyło. Ale pod tym całym smutkiem zaczęło rosnąć coś nowego, cicha, niemal dzika determinacja. Nieważne, kto mnie odrzucił. Nie pozwolę, by to zdefiniowało, kim jestem. Mijały miesiące. Wciąż pracowałam w kawiarni, ale pewnego popołudnia stało się coś nieoczekiwanego. Jedna ze stałych klientek, dystyngowana pani o imieniu Helena, zauważyła moje zeszyty, gdy w czasie przerwy uczyłam się przy stoliku. Zainteresowała się, zapytała o moje studia i, ku mojemu zaskoczeniu, zaproponowała coś niewiarygodnego. Staż w małym wydawnictwie, w którym pracowała. Propozycja wydawała się nierealna, jak sen, ale nie wahałam się ani chwili. To był początek czegoś nowego. W kolejnych dniach balansowałam między pracą kelnerki a stażem, poświęcając godziny snu i walcząc z wyczerpaniem. Ale po raz pierwszy od bardzo dawna czułam, że buduję coś naprawdę swojego. Każdy nowy manuskrypt, każda rozmowa z autorem naprawiała we mnie kawałek, który kiedyś wydawał się bezpowrotnie złamany. Wciąż mieszkałam w małym pokoiku, wciąż liczyłam każdy grosz, ale coś się zmieniło, miałam nadzieję. Pewnej nocy, wracając z pracy, zatrzymałam się przed witryną małej księgarni. W szkle odbijała się moja blada, zmęczona twarz, ale za zmęczeniem widziałam coś, czego dawno w sobie nie widziałam, siłę. Trzymałam w dłoni telefon. Brak nieodebranych połączeń. Brak wiadomości. Uśmiechnęłam się do swojego odbicia i schowałam telefon do kieszeni. Nie potrzebowałam już telefonu, by wiedzieć, że jestem coś warta. Nie wiedziałam jeszcze, że dokładnie rok po tamtym brutalnym odrzuceniu telefon nie tylko zadzwoni, on eksploduje desperackimi połączeniami od tych, którzy kiedyś mnie wyrzucili. Los, cierpliwy i nieubłagany, właśnie przygotowywał się do odwrócenia gry.
Wiosenne słońce wpadało przez lekkie, powiewające zasłony mojego nowego mieszkania. Małego, to prawda, ale mojego. Nagie ściany paczniały świeżą farbą, a każdy prosty mebel był owocem mojego własnego wysiłku. Obudził mnie dźwięk budzącego się miasta, klaksony, pospieszne kroki, dzieci idące do szkoły. Uśmiechnęłam się, wstając z łóżka, czując, jak spokojne ciepło rozchodzi się po moim ciele. Po raz pierwszy od bardzo dawna moje życie wydawało się ciche i poukładane. Przygotowałam się do pracy. Teraz byłam asystentką redakcyjną w niewielkim, ale szanowanym wydawnictwie. Wciąż zarabiałam skromnie, ale wystarczająco, by żyć godnie. Poza tym, bycie otoczoną książkami i historiami było wszystkim, o czym zawsze marzyłam. Wsiadłam do tramwaju i w drodze do pracy patrzyłam na miasto jak na starego przyjaciela, z czułością i szacunkiem. Minęłam kawiarnię, w której jeszcze kilka miesięcy wcześniej wycierałam stoliki drżącymi, zmęczonymi rękami. Zatrzymałam się na moment, patrząc na to miejsce, które wydawało się teraz częścią życia kogoś innego. Aniela Kowalska przetrwała. I co więcej, dojrzała. W wydawnictwie panowała cisza i spokój. Zapach papieru i farby drukarskiej mieszał się z delikatnym aromatem świeżo parzonej kawy. Moja szefowa, pani Helena Nowak, była kobietą wymagającą, ale sprawiedliwą. Pod jej okiem nauczyłam się nie tylko pracy z książkami, ale też cierpliwości i wytrwałości potrzebnych, by tchnąć życie w słowa. Redagowałam manuskrypty, organizowałam premiery książek, czytałam historie ludzi, którzy, podobnie jak ja, walczyli o to, by ich głos został usłyszany. Czasami, kartkując kolejną powieść, odnajdywałam bohaterów zagubionych, zdradzonych, cierpiących. I gdzieś w głębi duszy czułam, że wszystkie te historie były także trochę moimi. Mimo osiągnięć, samotność była cichym, nieodłącznym towarzyszem. Noce były długie i pełne ciszy. Media społecznościowe, pełne zdjęć rodzinnych spotkań, przyjęć i uścisków, zdawały się należeć do innego świata, do którego nie miałam dostępu. A jednak, mimo upływu czasu, każdej nocy zerkałam na telefon, jakby spoglądając w stronę drzwi, które nigdy się nie otwierają. Żadnej wiadomości od Janusza. Żadnego słowa od matki. Żadnego wyjaśnienia. Nauczyłam się przyjmować ciszę tak, jak przyjmuje się zimno, opierając się mu, ale wiedząc, że nie można go zmienić. Wśród tej samotności poznałam Kasię, koleżankę z wydawnictwa. Kasia była pogodna, spontaniczna i swoim jasnym usposobieniem rozświetlała każde miejsce.
Była pierwszą osobą, która przebiła mur dystansu, jaki wokół siebie zbudowałam. Z czasem jej proste, szczere rozmowy przypomniały mi, czym jest lekkość. Czasem śmiałyśmy się tak bardzo, że aż trudno było uwierzyć, iż kiedyś ból wydawał się nie do zniesienia. To był delikatny znak, że nawet po największej stracie można zacząć od nowa. Że w drobnych rzeczach wciąż można znaleźć powody, by iść dalej. Pewnego popołudnia, gdy poprawiałam nowy manuskrypt, otrzymałam nieoczekiwany e-mail od kierownictwa wydawnictwa. Temat brzmiał: uznanie za wybitną pracę. Czytałam i czytałam te słowa, mając łzy w oczach. To nie było tylko zawodowe wyróżnienie. To było ciche potwierdzenie, że cały trud, cały ból, całe poświęcenie miały sens. Tamtej nocy usiadłam na małym balkonie mojego mieszkania z filiżanką herbaty w dłoniach i spojrzałam w rozgwieżdżone niebo. Nie potrzebowałam już niczyjego uznania, by wiedzieć, kim jestem. Byłam Aniela Kowalska. I sama odbudowałam siebie. Tej nocy zasnęłam z cichym uśmiechem na ustach. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że życie, które często milknie przed wielkim hukiem, już przygotowywało się, by ponownie zatrząść ziemią pod moimi stopami. Telefon spoczywał cicho na stoliku nocnym. Nie przeczuwałam, że wkrótce zacznie dzwonić nieprzerwanie, niosąc ze sobą ciężar przeszłości, którą tak bardzo chciałam zostawić za sobą. Poranek zaczynał się spokojnie. Zapach świeżo parzonej kawy wypełniał moje małe mieszkanie. Usiadłam przy stole, gotowa wrócić do rękopisu, który zaintrygował mnie poprzedniego wieczoru. Cisza, zazwyczaj kojąca, tego dnia wydawała się gęstsza, jakby przeczuwała coś, o czym jeszcze nie wiedziałam. Telefon zawibrował raz. Rzuciłam okiem, nieznany numer. Zignorowałam. Wróciłam do czytania, ale po kilku minutach telefon zawibrował ponownie. I znowu. Nie było to nic niezwykłego, czasem dzwoniono do mnie z pracy w weekendy, ale w tej uporczywości było coś innego. Zaintrygowana, a może trochę zaniepokojona, sięgnęłam po telefon. 30 nieodebranych połączeń. Wszystkie z tego samego numeru. Nieznany, ale nieustępliwy. Serce zaczęło bić szybciej, choć jeszcze nie wiedziałam dlaczego. W głowie rozległ się cichy dzwonek, jakby wszechświat szeptał, że coś, coś ważnego jest blisko. Odłożyłam telefon i próbowałam skupić się na lekturze. To głupie, pomyślałam, nadawać temu tak wielkie znaczenie. Ale kiedy przewróciłam kolejną stronę, telefon znów zaczął drżeć, tym razem nieprzerwanie. Westchnęłam, poddając się ciekawości. Odebrałam. Halo? Przez chwilę słyszałam tylko ciężki oddech po drugiej stronie. A potem głos, który rozpoznałabym wszędzie, nawet gdyby pamięć próbowała go wymazać. Aniela, to tata. Dłonie mi zesztywniały. Całe ciało znieruchomiało.
Głos Janusza brzmiał inaczej, drżąco, słabo, niemal obco. Nie było w nim śladu tamtej lodowatej obojętności, z jaką rok temu kazał mi iść dalej, wyrzucając moje wspomnienia na podwórko. Aniela, proszę, odbierz, muszę z tobą porozmawiać. Zamknęłam oczy, walcząc z falą emocji, która groziła przerwaniem tamy, którą budowałam przez cały ten czas. Nie odpowiedziałam. Słuchałam tylko jego cichego, stłumionego szlochu. Połączenia trwały cały dzień. Zaczęły przychodzić wiadomości, krótkie, chaotyczne, pełne desperacji. Aniela, przepraszam. Aniela, potrzebuję cię. Kropka. Aniela, jestem chory. Każda nowa wiadomość była jak cios. Każde słowo próbowało wciągnąć mnie z powrotem w przeszłość, którą z takim trudem starałam się pogrzebać. To było okrutne, pomyślałam. Po całej tej ciszy, po całym odrzuceniu, teraz sobie przypomniał, że istnieje? A mimo to moje serce, głupie, ludzkie, bolało na myśl o tym mężczyźnie, który kiedyś nosił mnie na ramionach, a teraz być może błagał o pomoc. Spędziłam noc, krążąc po mieszkaniu tam i z powrotem. W głowie toczyła się walka między gniewem a współczuciem. Wspomnienie zamkniętych drzwi wciąż było otwartą raną. A jednak myśl o zignorowaniu kogoś, kto dał mi życie, była nie do zniesienia. Następnego dnia uległam potrzebie zrozumienia, co się dzieje. Drżącymi palcami wybrałam numer, który tyle razy próbowałam wymazać z pamięci. Odebrał natychmiast. Aniela, jego głos, załamał się na moim imieniu. Przez chwilę milczeliśmy, każde z nas szukając odwagi w swoich ranach. Dlaczego dzwonisz? Zapytałam, głosem bardziej pewnym, niż się czułam. Wziął głęboki oddech. Aniela, straciłem wszystko. Dom, pieniądze. Twoja mama odeszła, jego głos urwał się w zdławionym szlochu. A ja jestem chory. Zamknęłam oczy. Słowa zawisły w powietrzu jak ciężki dym. Jestem sam, córko. Nie mam już nikogo. Między nami zapanowała gęsta cisza. Przed oczami przesuwały mi się obrazy, pudełka wyrzucone na podwórko, zatrzaskujące się drzwi, moje nowe życie, budowane ze łzami w oczach. Proszę, pozwól mi zostać z tobą tylko na jakiś czas, błagał. Poczułam ścisk w gardle. Czy to było sprawiedliwe, że teraz, gdy nie zostało mu nic, szukał ratunku właśnie u mnie? Czy potrafiłabym wyciągnąć rękę do kogoś, kto odmówił mi domu? Rozmowa zakończyła się bez konkretnej odpowiedzi. Spędziłam godziny, wpatrując się w światła miasta za oknem, szukając w ich odległym blasku odpowiedzi na wojnę toczącą się w moim sercu. Życie nauczyło mnie wstawać samodzielnie. Ale teraz przeszłość znów pukała do moich drzwi, prosząc o miejsce przy ogniu. Co powinnam zrobić?
Nie zmrużyłam oka przez całą noc. Każde słowo Janusza odbijało się echem w mojej głowie, splatając się ze starymi wspomnieniami i ranami, które nigdy się nie zagoiły. Wiadomości wciąż przychodziły. Prośby o wybaczenie. Błagania o pomoc. W głębi serca jakaś część mnie chciała do niego pobiec, zetrzeć cały ból, udawać, że nic się nie wydarzyło. Ale inna część, ta bardziej trzeźwa, zahartowana przez cierpienie, wiedziała, że pewnych gestów nie da się cofnąć. Blizny po porzuceniu były zbyt głębokie. Wstałam powoli, czując ciężar decyzji, która miała zmienić wszystko. Postanowiłam spotkać się z Januszem. Umówiłam się w cichej kawiarni, daleko od wydawnictwa, daleko od mojego nowego życia. Przyszłam wcześniej. Zegar wskazywał 10 minut do umówionej godziny. Serce dudniło w mojej piersi, gdy obserwowałam, jak ludzie wchodzą i wychodzą. Wtedy go zobaczyłam. Janusz wydawał się mniejszy, niż go zapamiętałam. Włosy przerzedzone, niechlujna broda podkreślająca głębokie bruzdy na twarzy. Choroba, porażka i samotność odcisnęły na nim swoje piętno. Gdy mnie zobaczył, jego oczy natychmiast napełniły się łzami. Spróbował się uśmiechnąć, ale uśmiech zgasł, zanim zdążył się pojawić. Usiadł naprzeciwko mnie z ostrożnością, jakby bał się, że zniknę. Aniela, powiedział zachrypniętym głosem. Nie odpowiedziałam od razu. Czekałam, aż powie to, co musiał powiedzieć. Zawiodłem. Byłem strasznym ojcem. Myślałem, że robię dobrze. Że musisz dorosnąć sama. Że życie nauczy cię tego, czego ja nie potrafiłem, odwrócił wzrok, zawstydzony. Ale się myliłem. I teraz nie mam już nic. Słowa zawisły między nami, ciężkie od żalu. Wzięłam głęboki oddech. Zostawiłeś mnie, kiedy najbardziej cię potrzebowałam. Mój głos był spokojny, bez nienawiści, z jasnością kogoś, kto dobrze zna swój ból. Skinął głową, a po jego policzkach spływały ciche łzy. Nie przyszłam tutaj, żeby cię karać, tato, kontynuowałam. Ale też nie przyszłam, by dźwigać ciężar twoich decyzji. Podniósł wzrok, zaskoczony. Zawsze mówiłeś mi, żebym szła swoją drogą. I poszłam. Dziś mam pracę, dom, spokój. Wszystko to osiągnęłam sama. I choć boli mnie, gdy widzę cię takim, nie mogę cofnąć się do tamtego miejsca. Ból w jego oczach był wyraźny, ale po raz pierwszy dostrzegłam w nich coś nowego, szacunek. Powoli wstałam. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz, tato. Ale tym razem nie odbędzie się to moim kosztem. Próbował coś powiedzieć, ale tylko spuścił głowę, przyjmując to, co w głębi duszy już wiedział.
Zostawiłam pod filiżanką niewielką sumę pieniędzy, wystarczającą na gorącą kawę i może taksówkę, gdziekolwiek musiałby się udać. Wyszłam. Każdy krok oddalający mnie od tej kawiarni był jak zrywanie niewidzialnych więzów. Nie niosłam już w sobie poczucia winy. Nie niosłam już gniewu. Tylko pewność, że zasługuję na życie w spokoju. Szłam ulicami Łodzi, a słońce powoli przebijało się przez chmury, zalewając świat miękkim, złotym światłem. To było symboliczne, pomyślałam. Życie, mimo wszystko, zawsze znajduje sposób, by rozkwitnąć. Gdy dotarłam do domu, usiadłam na balkonie z filiżanką herbaty w dłoniach i patrzyłam na tętniące życiem miasto. Uśmiechnęłam się do siebie. W końcu znalazłam to, czego szukałam przez całe życie. Wolność. Nie zawsze więzy krwi wystarczają, by podtrzymać to, co powinny gwarantować szacunek i miłość. Czasem trzeba wybrać siebie, nawet jeśli oznacza to pożegnanie z tymi, którzy powinni byli kochać nas lepiej.